Mu identycznie odpowiedziało. Myślę, że żołnierze wyjątkowo głośni byli w tym przypadku. I proszę Państwa, społeczeństwo, które naokoło było zgromadzone i mnie tam przywieziono autokarem godzinę wcześniej, więc ja mówię, nie będę tu siedział, idę do ludzi, podziękować im za to, że przyjechali. A przyjechało ich, proszę Państwa, no ponad sto tysięcy, niektórzy mówią, że ponad dwieście tysięcy. Poszedłem do tych ludzi, e, e, podziękować im za to. Nie żałuję, <laughs> szczerze mówiąc, nie było buczenia jak, za, jak u Kosiniaka-Kamysza. Natomiast, proszę Państwa, każdy uścisk dłoni to jest nowa twarz w pamięci, to są nowi ludzie i chcę powiedzieć Państwu z całą odpowiedzialnością. Proszę Państwa, zmienia się struktura wiekowa przybywających na takie uroczystości ludzi. Zmienia się. Jest dużo młodzieży, jest dużo rodziców z dziećmi, jest dużo czterdziesto-, pięćdziesięcio-, trzydziestolatków. No i oczywiście przedstawiciele mojego pokolenia, którzy, no ja, jak nie wiem, idą jak, jakby ktoś pobudkę na, zagrał na trąbce. Więc powiem tak, proszę Państwa, ja wam bardzo dziękuję za to, że wam się chce. Ja wam bardzo dziękuję za patriotyzm, ja wam bardzo dziękuję za tą ojczyznę czystą. Ja wam bardzo dziękuję, że pilnujecie tej ojczyzny jak nikt inny na świecie. Ja wam za to naprawdę składam niskie pokłony. Nie wiem, jak to wyrazić, ale to jest trochę więcej niż słowa. To jest taka pewność, że ojczyzny żadnym Niemcom nie oddamy, że za ojczyznę jesteśmy gotowi ginąć i po to, żeby nasze pokolenia mogły być tak dumni jak my z naszej własnej ojczyzny, którą sami tymi łapami budujemy, proszę Państwa. I, i tak dalej. Wiecie, dlaczego Niemcy są źli? Będziemy pewnie rozmawiać na ten temat. Oni są źli dlatego, że my chcemy własnej ojczyzny, że my chcemy być niezależni, chcemy być samorządni i praworządni. O czym mówił Karol Nawrocki i powiem, że przemówienie w Sejmie, zresztą szczerze powiem, było na sali dwóch prezydentów, który jeden dostał gromkie brawa i e, okrzyki dziękujemy, takie spontaniczne okrzyki dziękujemy za te dziesięć lat w trudnych warunkach. Myślę, że Karol Nawrocki nie będzie miał łatwych warunków, być może nawet trudniejsze będzie miał. I wszyscy jakby, jakby odpuścili sobie te błędy, które Andrzej Duda robił, e, a robił ich, ale proszę Państwa, błędów nie robi tylko ten, kto nic nie robi. Karol Nawrocki też będzie błędy robił, zapewniam Państwa. I chodzi o to, żeby, żeby wypośrodkować. Ja uważam, że te dziesięć lat to było dziesięć lat do przodu, nie do tyłu.
Uważam, że Karol Nawrocki pchnie nas o dwadzieścia lat do przodu i trzymam za to gorąco kciuki. I od razu taki apel chciałbym, tu już Marian dłużej sobie pomówisz, <laughs> natomiast taki apel na sam koniec tej mojej wypowiedzi, proszę Państwa, to, że Karol Nawrocki jest dziś prezydentem, nie zwalnia nas z odpowiedzialności za państwo polskie. My musimy Karolowi Nawrockiemu pomagać w, na, w każdej płaszczyźnie. To my nie możemy już teraz wziąć sobie piwo do ręki, nogę na nogę i telewizję zacząć oglądać. My musimy być dalej czujni. Teraz cały świat, ten, ten weberowsko, mercowo-tuskowy będzie, proszę Państwa, przeciwko nam, przeciwko prezydentowi Rzeczypospolitej. On będzie jako polityk, może nie sam, bo, bo i Konfederacja jest za nim, a i Prawo i Sprawiedliwość jest za nim, i pewnie brauniści też są za nim. I powiem, że, że trzymajmy za niego kciuki, ale przede wszystkim pamiętajcie, że on jest prezydentem dla nas, a my jesteśmy dla niego. Pamiętajmy o tym.
Tak jest. Mhm. No cóż, ja mam taką, taką refleksję, że Pan Bóg wyjątkowo jakoś sobie umiłował naród polski i po raz kolejny dał nam szansę. Ja, ja na miejscu Pana Boga bym dawno był bardzo wkurzony i powiedział, radźcie sami, radźcie, no właśnie, nie aspiruję, więc wiadomo, no a to kolejna szansa, której nie wolno nam zmarnować, bo może już po raz kolejny takiego nie, nie będziemy mieli daru.
Dlatego Bogiem nie jesteś, Marian.
I wiemy doskonale, że pan Nawrocki jest prezydentem Polaków, bo po pierwsze nie był to zawodowy polityk z partii politycznej, po drugie nie należał do tak zwanych elit kierujących, aspirujących do kierowania państwem, do całe jego życie to jest w zasadzie zwykła troska o, o, o przetrwanie, o życie, o zarobienie, prawda, o to, żeby jakoś, jak, jakoś żyć po ludzku i, i to, to mu się udało.
Tak, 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 tak.
Czy to jest droga zwykłych, pracowitych Polaków. Kolejna sprawa. To zwykli Polacy zafundowali kampanię wyborczą, wpłacając ile kto mógł, bo wiadomo, jak to wyglądało. Kolejna sprawa, Telewizja Republika i generalnie wolne media, to też finansowane przez zwykłych Polaków, ile kto mógł, utrzymał, utrzymał yy, ten kanał informacji za własne pieniądze. Czyli widać, że Polacy jak, jak się zbiorą do kupy, to potrafią dokonać wielkiej rzeczy. I mamy tego prezydenta, przy którym trzeba oczywiście teraz stać i być jego armią, bo to jest wódz, ale wódz musi mieć armię. I to jest, to jesteśmy my, każdy z nas.
Tak jest.
Nikomu nie wolno zwątpić, że, że jest, po prostu każdy jest potrzebny. Każdego dnia każdy jest potrzebny. Chociażby po to, żeby obserwować, co obecny rząd wyprawia. No ja widziałem wczoraj rozmawiamy w czwartek, wczoraj spotkanie w Kaliszu, gdy pan prezydent podpisywał ten projekt ustawy w sprawie C P K. Widać, że te, po kampanii wyborczej te tłumy zwolenników prezydenta <laughs> są jeszcze większe niż w czasie kampanii wyborczej, bo to już nie jest składanie jakichś obiecanek, tylko konkretna robota.
Tak.
Przyjechał do miasta, które ma realną potrzebę, obiecał, zaprosił nawet e, prawda, polityków, nie tylko Prawa i Sprawiedliwości, była pani e, z, z partii Razem, która wspiera projekt C P K. E, I widać, że to jest prezydent zwykłych Polaków ponad podziałami w ważnych kwestiach. E, Rzecz jasna, pan, pre, pan premier będzie robił, co się da, żeby te projekty, które przynosi pan prezydent do Sejmu, no nie były, nie, nie wchodziły w życie. No ale jest pan marszałek, który już zobaczył, że wysługiwanie się Tuskowi to go zaprowadzi co najmniej na manowce i trzeba budować własną pozycję polityczną. I jeżeli pan Hołownia będzie dawał pod obróbkę to, co pan prezydent przyniesie, no to nie dość, że przysłuży się Polakom, dwa, może stać się liderem obozu liberalnego, prawdziwego, a nie jakiegoś sprzedajnego. To także jest szansa dla pana Hołowni, który mimo nędznego wyniku w wyborach prezydenckich może stać się liderem obozu liberalnego, który mi tam nie jest wcale bliski, ale część Polaków życzy sobie mieć taką ofertę.
Tak jest.
Tylko ja wolę, żeby obóz liberalny był obozem polskim liberalnym, a nie, a nie jakimś, powiedzmy, wysługującym się obcym. I to ja, mają Polacy prawo do takiej opcji politycznej i pan Hołownia może być tutaj liderem. No i <laughs> na dzień dobry okazało się, że te pieniądze z K P O, które miały wszystkie bolączki Polaków usunąć precz, no szły do znajomków na fanaberię. I tutaj <laughs> już pan premier się tłumaczy i grozi, że kto tam kradł, to będzie powieszony za różne części ciała. Pani Nałęcz opowiada, że w zasadzie wszystko było dobrze, ale Polacy wrzucają do internetu materiały, które są, powiem tak, no dla mnie nie dziwne, ale dla kogoś, kto wierzył tak naprawdę w tym K P O, to szokujące. Bo widzimy, że tu jest po raz taki scenariusz grecki, że Unia daje na głupoty, na jakieś tam, wiesz, luksusy, nie a propos działalności gospodarczej.
Kredyty, kredyty.
O, o, i Grecja na tym dobrobycie wyszła tak, że teraz musi w ramach spłaty długu oddawać porty Chińczykom. I, i widać, że to była zasadzka to K P O na, na Polaków, no bo wiemy, pani Kulczyk dostanie na wiatraki niemieckie, będzie miała prywatną, prywatne pole i to na Bałtyku i mnóstwo takich cacuszek, jakiś tam basen, jakiś tam kurs, wiesz, kroju i szycia w pizzerii, różne bzdury, byle wydębić pieniądze.
Tak, tak.
I co ciekawe, okazało się, że te pieniądze jakieś komisje przydzielały. Według jakich kryteriów i kto te komisje konstruował, no to my się dopiero dowiemy, bo ja cały czas twierdzę, że jak ktoś cudze pieniądze dzieli, a nie własne, Jakimś, powiedzmy, ludziom, których wybiera według własnego widzimisię, to pobiera za to jakąś gratyfikację i nie dziwmy się, że to będzie marnowane. No i to wiesz, mamy powtórkę z, z Gierka, tylko Gierek pożyczone pieniądze wydawał na fabryki, na, na, na osiedla mieszkaniowe, no to jakiś pożytek był dla zwykłych ludzi, ale jak się skończyło, to wiemy.
Tak, tak.
A tymczasem to, co miało być dźwignią dla polskiej gospodarki po kowidzie, kto pamięta COVID, to już pięć lat minęło, tak? No to wychodzi na to, że to koledzy królika dostają na luksusy, a zwykli ludzie będą to spłacać. To już jest rzecz straszna. Ja myślę sobie, że z tego się Tusk nie wytłumaczy, bo jak pamiętasz, jeszcze był w opozycji, pokazywał całe stadiony zawalone paletami pieniędzy, które dostaną Polacy.
Tak, tak, tak.
To
<laughs> Pamiętam to.
to, to Prawo i Sprawiedliwość. Rząd Morawieckiego był takim, wiesz, dobrodziejem, co rozdawał forsę w czasie kowida w zasadzie na lewo i prawo i to garściami. To ja, ja wiem, kto dostał ile i za co. Często uważam pochopnie, za dużo i zupełnie niepotrzebnie, ale to moja taka uwaga. Ale to nie rzutowało na kondycję państwa polskiego, zwróć uwagę. Forsy jakoś brakowało mimo zastoju gospodarczego spowodowanego kowidem. No to świadczy o tym, że ktoś po prostu nie kradł oprócz tego. A to widzimy złodziejstwo w żywe oczy. Ten temat to na pewno nie, nie wygaśnie. I ten wątek C P K jeszcze jeden, jeden taki dla mnie istotny, bo według mnie to widzisz, sparaliżowanie tego projektu, ograniczenie do po stronie Wisły lewej przez obecny rząd, to raz, że to po prostu nie zaspokaja ambicji po prostu komunikacyjnych ludzi po tej stronie Wisły, gdzie ja mieszkam w Lublinie, a po drugie w zasadzie nie przyczynia się do poprawy bezpieczeństwa państwa polskiego, bo na wypadek jakiegoś nieszczęścia typu wojna, a to gdyby przyleciało wojsko z innych państw sojusznicze do tego C P K, no to już nie ma kolei, żeby przywieźć na front tutaj blisko moich okolic, prawda? A tu by się przydało, czyli plan oddania połowy Polski z Afriko jest nadal realizowany przez Laska i ten człowiek musi ponieść konsekwencje. To jest cały czas realizowanie rosyjskiego interesu bandyckiego, nie narodowego i za to nie może być przebaczenia. Także mnóstwo ważnych rzeczy w tym na początek, ale dla mnie taki osobisty wątek, będąc w Warszawie w środę, no, wśród Polaków, szczerze byłem z jednej strony trochę <laughs> zawstydzony, bo wiesz, trochę głupio, jak obcy ludzie człowieka witają się, opowiadają, a to zrobię. Ja, ja wiesz, jestem człowiekiem bardzo skromnym, <laughs> ale przyjąłem te dla całej telewizji Republika, dla ciebie, bo też proszono, żeby przekazać ci pozdrowienia a, i myślę sobie, że
No tak, ja też mam problem. I vice versa, Marian, i vice versa.
no fajnie, że taki szeregowy żołnierz Republiki jak ja był tak doceniony, że ja powiem szczerze, niejednokrotnie to, to, to wolałem czapkę na oczy, żeby ludzie mnie nie poznawali, bo to nie należę do ludzi, którzy tam zaraz wypinają pierś po ordery.
<laughs> I, i vice versa. Tak, tak, tak.
Także widać, to było wielkie święto Polski i teraz pan prezydent Ma dużo do zrobienia. Otoczył się ludźmi kompetentnymi i to z młodego pokolenia głównie, to jest ważne. I zwróć uwagę, pan Trzaskowski zniknął, nie ma. Gdzie jest pan Trzaskowski? Ani nie pojawił się, nie widziałem go na uroczystościach. I zadałem sobie takie pytanie, wiesz, to tak abstrahując. Jakby wyglądał ten uroczysty dzień, gdyby wygrał pan Trzaskowski? Co by powiedział w Sejmie? Prawda? I jakby przywitał żołnierzy. Bonjour żołnierze, jedzcie zalewajkę. <laughs> To ja sobie wyobrażam taki alternatywny scenariusz i mówię, Boże, jak ty kochasz Polaków, że po raz kolejny dałeś nam szansę. <laughs> Takie moje refleksje z tych.
Ja powiem ci, powiem, powiem ci, Marian, że Trzaskowski miałby buńczuczne wystąpienie, bo on by walczył wtedy z Tuskiem o hegemonię. Natomiast Trzaskowski po prostu romnął drzwiami i powiedział, proszę mnie w to więcej nie mieszać, ja już mam tego dosyć. I on już nie chce, on proszę mnie wypisać z tej polityki, ja dokończę tutaj kadencję jako prezydent Warszawy. W tej chwili wyjechał z Warszawy, nie ma go w Warszawie. I on mówi, proszę mnie już z tego wypisać, ja zrobiłem co można, nie? Do widzenia. I powiem ci, że słabo, bo ławka Tuska jest coraz krótsza, bo wszyscy wiedzą, że okręt tonie. Widać wyraźnie, że kapitan macha tam czym może jeszcze na tym mostku, ale ten okręt już burty ma poniżej wody, po, poniżej poziomu wody, więc myślę sobie, że my, ja nie wiem dlaczego, ale mam taki optymizm w sobie, że ten rząd zakończy swoje loty dość wcześnie, bo one w listopadzie tego roku. Mam jakieś takie przekonanie, że, że oni się nie dogadają co do mieszkań, co do kredytów na mieszkania, oni się nie dogadają co do tych takich, powiedziałbym, społecznościowo, społecznościowo takich obyczajowych rzeczy. Więc ja mam wielką nadzieję, bo tam aż, aż, wiesz, bo to jest ten moment, kiedy marszałka Sejmu będą wybierać.
Tak.
I co będzie? Powiedz mi, Marian, z punktu widzenia takiego ludzkiego, czy posłowie dwadzieścia pięćdziesiąt będą w stanie od, sami, bo oni odwołają, dlatego że i Prawo i Sprawiedliwość, i Republikanie, i Konfederaci będą za marszałkiem, za, głosować za marszałkiem Hołownią. Przeciwko odwołaniu.
Może być, tak jest.
No to wtedy dwadzieścia pięćdziesiąt będzie musiało swojego przedstawiciela odwołać.
Tak.
Sami będą musieli odwołać go.
I to jest ciekawe, bo oni mają, e, oni mają tak naprawdę e, dużo pretensji, e, nie do dwadzieścia pięćdziesiąt, ale do Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
Mają bardzo dużo pretensji o to, że marszałek przez służby został zaatakowany. Ja jestem zdania, że on jest dalej atakowany, ale to jest moje zdanie, a marszałek Sejmu coś mi ostatnio w oczy nie patrzy. Więc myślę, że coś musi wiedzieć. Natomiast szczerze powiem, to, to proszę Państwa, myślę, że ta krótka smycz się kończy. Marszałek Sejmu będzie chciał się uniezależnić. On może wyjść na bohatera tylko w jednym przypadku. Wtedy, kiedy jako pierwszy i ostatni powie dość tego. Ja w tym rządzie brać udziału nie będę, bo powiedział warunek, że telewizja polska przechodzi w ręce społeczne, a nie w ręce polityczne.
Mhm.
A na to się Tusk nigdy nie zgodzi. Bo jak telewizja polska zacznie mówić, jak sprawy się mają, znowu zostanie mu tylko kłamliwy T V N.
Mhm.
Więc powiem ci, że no idzie, bo tak, jedni chcą aborcja, aborcja, bo jak nie to mm, e, e, emerytury sześćdziesiąt tysięcy, to już P S L z tego zrezygnował. Natomiast co do Hołowni, telewizja e, ma być odpolityczniona i to od razu ustawą. I tam są zapisy w tej ustawie, że w telewizji może pracować ktoś, kto e, przez ostatnie dziesięć lat nie był w polityce. No i będzie kłopot.
Mhm.
No i będzie kłopot.
No wiesz, Marek, tak, to jest jeszcze taki, wiesz, myślę sobie, zwróć uwagę, że Bodnar, do tej pory pierwsza, pierwszoligowy zawodnik, został odstawiony w kąt i w zasadzie już parę dni minęło, ani Tusk specjalnie mu nie dziękował, ani tam Bodnarem się nikt nie interesuje, także on tam woli, woli, woli zejść z, z linii strzału. Wzięli Żurka, Żurka, który się tam zaczyna awanturować, kiepsko mu to idzie, bo sędziowie, jacy by nie byli, to nie mają ochoty, żeby ich jakiś minister tarmosił, bo to, to jeszcze gorzej mają, jeszcze gorzej niż za Ziobry się okazało.
Tak, tak.
E, jakże ja myślę sobie, że Tusk wyznaczył Sikorskiego na wicepremiera, czyli jak ty taki mądry jesteś, to bądź wicepremierem, zobaczymy. Na swoje miejsce takiego karłowego wyznaczył pana Berka, który ma na co dzień tutaj szturchać kijem ministrów. A sam w zasadzie zobacz, ja przypuszczam, że ucieknie, będzie próbował zwiać na pozycję marszałka Sejmu jesienią i powie, to wy tutaj rządźcie, ja tutaj nie, to nie ma z niczym nic wspólnego, nie moja sprawa, bo on wie, że albo tak się...
Tusk? Tusk?
Tak, tak, bo jak ucieknie na pozycję marszałka, no to wiesz, oni będą musieli wojować, na nich spadnie już cały, cała odpowiedzialność, a on powie, że premierem nigdy nie był.
Tak, to, to jego metoda, on rączki umy, nie wiem, ale wiesz, je, bo może uciec albo za granicę, albo na stanowisko marszałka i tam powoli się, wiesz, wycofywać z życia publicznego, udawać, że on co druga osoba w państwie, za nic nie odpowiada, a i po, po, co, po co mu kłopot? To, je, to on dobry car, tylko źli bojarzy. I teraz zobacz, dzisiaj jak ja słyszę o tej aferze z K P O, a jednocześnie pan Zgorzelski wyskakuje i opowiada, że tam te trzeba zweryfikować. osiemset plus, pięćset plus, czyli zwykli ludzie dalej mają dziadować, jakaś samotna matka ma być pozbawiona do życia, a kumple, wiesz, przyjaciele królika mają sobie, wiesz, fundować luksusy na koszt biedoty. No to wiesz, pięknie im się zgrało, ja myślę, że wiesz, P R L się przejechał na takich właśnie aktach bezczelności, że zwykli ludzie mieli kłopot z kupnem kiełbasy, a chodziła, chodziła, nie wiem, prawdziwa czy nieprawdziwa wersja, że żona sekretarza Gierka bywa w Paryżu u fryzjera.
Tak, tak, tak.
To było kłamstwo, ale naród nienawidzi takiej hipokryzji władzy. To ja to tak widzę.
No, powiem ci tak, że jeżeli chodzi o A K P O, tutaj pani Nałęcz ma gigantyczną pretensję zresztą do Tuska, dlatego że Tusk, stawiając ją na to stanowisko, obiecał jej wsparcie w sprawie pozyskiwania środków K P O. I teraz jest tak, oni tych środków K P O oczywiście politycznie używają, więc połowa Polski jest, ma wstrzymane, że tak powiem, rozstrzygają konkursy na niekorzyść Polaków, którzy są z Prawa i Sprawiedliwości, nie? No to kto został? No, no to Marian, no to kto? Nowako, no, no, Nowakowie zostali tacy, wiesz, e, e, ci ze Szczecina, ci tam, e, jak on się nazywa, nie Gawkowski, tylko e, no jakoś tam, no.
Gawłowski.
W każdym razie, w każ-, jak?
Gawłowski. Gawłowski.
Jak?
To ten, co dostał wyrok.
Gawłowski, nie Gawkowski, tylko Gawłowski, okej. Tak.
Gawłowski, tak.
I proszę Państwa, teraz sytuacja jest taka, że Tusk obiecał cały, to mówiłeś o tym, popatrzcie na tą paletę, to jest pięćdziesiąt milionów euro i teraz wyobraźcie sobie, że te pieniądze dostajemy natychmiast. Dlaczego ich nie mamy? Bo PiS. Bo PiS rządzi.
Tak.
Jak PiS nie będzie rządził, te pieniądze natychmiast wpłyną do Polski. I pokazał stadion pieniędzy. Stadion pieniędzy. No to chcę Państwu powiedzieć, że przy zachowaniu wszystkich normalnych procedur na koniec dwudziestego czwartego roku, a na początek dwudziestego piątego środków z K P O, czyli już po półtora roku działania, środków z K P O Tusk otrzymał, uwaga, czternaście i dziewięć dziesiątych procent. I jeszcze te czternaście i dziewięć procent wydali na pierdoły, no.
Tak.
Więc wychodzi na to, że proszę Państwa, my mamy po prostu, to, to my, przecież my to wszyscy wiemy, Tusk się nie zmienił, no. Uciekł wtedy, ucieknie i teraz, no. On się nie nadaje do rządzenia, on jest dobry do oszukiwania, konfabulowania i pamiętam, pamiętam takiego mema, ostatnio oglądałem, bardzo mnie rozbawił. Dlatego, że on, jak zwykle mem w obrazku pokazuje całą sytuację i relacje pomiędzy wyborcami Donalda Tuska i wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, czyli potocznie po Tuskowemu zjeby, tak?
Mhm.
Więc, więc proszę Państwa, ten mem wygląda mniej więcej tak, że idzie Szłapka z Tuskiem. Tusk jest o głowę wyższy od Szłapki, a to nieprawda. To już jest pierwszy <laughs> hicior. I proszę Państwa, Szłapka mówi do Tuska, zjeby mówią, że jest coraz drożej. A Tusk się tak odwrócony do niego i chmurka nad głową, to powiedz im, że jest taniej. Kumasz, jaka prosta jazda? To powiedz im, że jest taniej. I to jest kwintesencja polityki Tuska. Po prostu kłamać w żywe oczy. Po prostu mówisz, że cię boli, a on mówi nie, ciebie nie boli. Tobie jest dobrze, ty jesteś szczęśliwym człowiekiem, w ogóle cię nie boli. Jak Kaszpirowski, rozumiesz, polityczny, nie? Raz, dwa, trzy, nie, cztery, policzmy, będzie lepiej.
Mhm.
Więc e, myślę, że chyba kres, ludzie to widzą. Ja powiem ci, Marian, że no jak, prawie jak zwykle jestem w Mikołajkach i jak się tutaj rok temu chodziło, to inne twarze były. Znaczy były zajadłe twarze na mój widok, nie? Teraz już nie ma, wszyscy się uśmiechają.
Mhm.
Tak jak na ulicach Warszawy wczoraj.
Mhm.
E, I ludzie widzą, że są dwa światy. Jeden tuskowy, ten kłamliwy świat, gdzie po prostu ludziom się wpiera po prostu w oczy, jak to się mówi, dziecko w brzuch im się wpiera. I ten świat Karola Nawrockiego, który mówi, ja chcę takiej Polski jak Marian Kowalski i Marek Jakubiak. No. I, i, i kurczę, aż serce rośnie po prostu, no. Bo w sumie po co my żyjemy? Żeby było lepiej naszym pokoleniom. Przecież Polska istnieje po to, żeby nasze pokolenie, żeby rozwijać tą Polskę, a nie zwijać tą Polskę naszą. I, i powiem tak, że nie bez kozery zauważa się dzisiaj w prawicowych mediach, że niemieckie media ani jednego pozytywnego komunikatu, ani jednego pozytywnego komunikatu. Wszyscy, nacjonalista doszedł do władzy, chce od Niemiec reparacji, a przecież Tusk powiedział, że się nie należą i tak dalej, i tak dalej. Zaczynają już śpiewki, które, które oczywiście Ja ich poniekąd rozumiem, dlatego że nagle sześć bilionów złotych tak po prostu, proszę Państwa, wy, wytargać, no to powiem, że Die Welt napisał, że musieliby ogłosić upadłość. Tak więc sądzę, że, że a zresztą to nie nasze zmartwienie, Maria. Ciągle o tym mówią od siedemdziesięciu lat.
Dokładnie tak. No, czas.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.